Witajcie moi drodzy, może komuś z Was przypomina się krajobraz miast izraelskich i ktoś z Was pomyśli, że właśnie tu jestem, ale to nie jest prawda, jestem na Ukrainie w mieście Humań, w mieście trzech kultur: ukraińskiej, żydowskiej i polskiej. A dokładnie dlaczego to miasto jest uważane za miasto trzech kultur i co tutaj ciekawego się dzieje, dowiedziecie się o tym w tym odcinku. Otóż zapraszam do obejrzenia. Zaczynamy!
Humań, miasto położone w Ukrainie Centralnej, w obwodzie czerkaskim. Blisko miasta znajduje się autostrada łącząca dwa duże miasta na Ukrainie, Kijów i Odessę, czyli północ i południe. Humań usytuowana jest pośrodku tej autostrady. Humań jest miastem czterech kultur: kultury żydowskiej, polskiej i ukraińskiej. Co dotyczy Żydów, żyje ich tutaj bardzo dużo, a co ciekawe, mają nawet swoją osobną dzielnicę. Dlaczego? Dowiedziecie się w tym odcinku. Również w Humaniu znajduje się park Zofijówka. Ma miano najpiękniejszego parku na terenie Ukrainy. Co jeszcze ciekawego uda się nam znaleźć w tym miejscu? Zaczynamy. Zaczynamy zwiedzanie Humani z dzielnicy żydowskiej przy ulicy Puszkina w centrum miasta. Jak widać, dzielnica jest bardzo zabudowana i co roku budują się tutaj nowe ośrodki, hotele, wszystko w celu przyjęcia pielgrzymów z Izraela. A co roku na święto Rosh Hashana, żydowskiego Nowego Roku, przyjeżdża ich bardzo dużo. Dziesiątki tysięcy pielgrzymów. Na pewno zapytacie się, dlaczego do Humani przyjeżdżają tak dużo żydowskich turystów z całego świata i jeszcze na święto Nowego Roku. A odpowiedź jest bardzo prosta. Znajduje się tu grób Nahmana z Bracławia, jednego z głównych przedstawicieli hasydyzmu na świecie, wnuk jednego z założycieli hasydyzmu Izraela Baal Szem Towa. Ostatnimi słowami Nahmana z Bracławia byli słowa o tym, że po jego śmierci ten, kto przyjedzie na jego grób, dostanie się do raju. To właśnie dlatego, żeby pomodlić się przy jego grobie, przyjeżdżają tutaj tysiące żydowskich pielgrzymów.
Przy tej ulicy rządzą Żydzi, mają swoją służbę zdrowotną, mają swoją bazę gastronomiczną, noclegową. Większość infrastruktury oczywiście została tu, tutaj zbudowana przez Żydów za dofinansowanie Izraela. Bardzo dużo przedsiębiorstw, różnych firm otworzyli się tutaj, żeby tylko popracować dwa tygodnie, bo w połowie września przyjeżdżają pielgrzymie z całego świata.
I tutaj odbywa się masakra. <laughs> Po pięćset złotych wynajmują po prostu pokój w e, mieszkaniu dwupokojowym. Na jedną noc oczywiście. I kolejka zaczyna się może, nie wiem, z kilometr i trwa do tego wejścia, do którego teraz idę, czyli kolejka do samego grobu Nahmana z Bracławia. Tutaj na niego niektórzy mówią Sadik Nahman. Wiem, że kiedyś obywatele Izraelu chcieli go ciało zabrać do Izraela, ale na to rząd ukraiński nie pozwolił. W celu oczywiście zarabiania pieniędzy w ten okres, ale nie wiadomo, czy to jest prawda, czy nie, bo mówią różne rzeczy oczywiście. No i tak jak do każdej synagogi, kiedy wchodzimy, dwa osobne wejście, jedno wejście dla mężczyzn, drugie dla kobiet. I wejście jest w tym miejscu, blisko toalety. Otóż, moi drodzy, już wyjeżdżamy z tej dzielnicy hasyckiej. Jak widać, tutaj mnóstwo sklepów e, związanych właśnie e, <laughs> z kulturą żydowską. E, Żydzi też są. Tutaj ojciec z synem sobie idą spacerem wzdłuż tej ulicy. Bardzo, bardzo pięknie. Ale jak się okazało, to przy grobie Nahmana z Bracławia nie można było nagrywać. Oczywiście nagrałem, <laughs> udało mi się, ale poprosili mnie usunąć filmik. Zrobiłem to, ale w usuniętych znalazłem, także w porządku. Zobaczymy, jak wygląda grób wewnątrz i za czym przyjeżdżają pielgrzymi z całego świata. Ale teraz już kierujemy się w stronę parku, parku Zofijówka, który jest, można powiedzieć, głównym zabytkiem tego miasta, ale o nim już opowiem, jak będziemy na miejscu. Dobrze, moi drodzy, już zaparkowaliśmy auto. Tutaj przy samym parku, przy Zofiówce znajdziemy parking. Parking płatny kosztuje czterdzieści hrywen, co na złotówkę około sześć siedem złotych za cały dzień. Mamy parking strzeżony. Co ciekawego się dowiedziałem, okazało się, że kilka lat temu otworzyła się druga Zofijówka, czyli druga część parku, bardziej nowoczesna, do której oczywiście nie pójdziemy, ale teraz dam kilka zdjęć. Ta część parku jest o wiele mniejsza niż ta historyczna. Oczywiście ma w sobie różne, różne zabytki, głównie to zabytki przyrody. Jest bardzo nowoczesna, nie ma tam za dużego historycznego dziedzictwa, ale, ale też warto zobaczyć, jeżeli na, e, mamy więcej czasu w Humaniu, to warto, warto też zobaczyć e, tą drugą część.
Przede mną widzimy główne wejście do parku Zofijówka. Tak naprawdę mamy ich dwa. Jedno od strony południowej, drugie od zachodniej, przy hotelu Zofijówka. Po wejściu do parku widzimy dwa pomniki. Pierwszy pomnik Stanisława Szczęsnego Potockiego, człowieka, który założył ten park, a drugi pomnik Zofii Potockiej, jego żonie, dla której Potocki zrobił prezent urodzinowy i założył park nazwany na jej cześć Zofiówką.
Otóż jeżeli jeszcze w tym roku chcecie ruszyć w podróż na Ukrainę, to zapraszam do skorzystania się z oferty Biura Podróży Wilejka. Wystarczy tylko wejść na stronę i zobaczyć, co na ten rok oferuje to biuro. szesnastego dwudziestego szóstego września wyjazd Słońce Odessy, Stepy Akermanu i wino Mołdawii. Również będziemy w Humaniu i wy będziecie mogli zobaczyć ten piękny park na żywo, nawet w tym roku. Otóż wystarczy tylko wejść na stronę i skontaktować się z naszym specjalistą w w w kropka wilejka kropka p l lub napisać maila na adres wilejka małpa wilejka kropka p l. Otóż nie przedłużając, kontynuujemy obejrzenia tego parku. Otóż, yy, czym tak naprawdę jest ciekawy ten park? Po pierwsze, ten park yy, powstał yy, na końcu osiemnastego wieku przez polskiego szlachcica, yy, grafa Potockiego. Dla, yy, zbudował on ten park dla swojej żony, yy, prezent yy, na urodziny jej taki piękny zrobił. Żona była z Grecji i dlatego w tym parku możemy zauważyć bardzo dużo architektury greckiej, bardzo dużo takich greckich motywów. Również widać, że park nadal jest bardzo zadbany. Mieszkańcy tego miasta i ogólnie państwo dba o tym parku. Nawet widziałem na gablocie turystycznej, że jest napisane, że, że to jedno z cudów Ukrainy. I tak naprawdę e, mieszkańcy tego miasta są bardzo dumni z tego, że właśnie w ich mieście znajduje się ten park, że nawet nie tak dawno, jak już powiedziałem na początku, otworzyli jeszcze jeden nowszy park. Ale oczywiście interesuje nas bardziej ta historyczna część. E, również e, ma bardzo poetyczną nazwę e, Park Kamienia, Wody i Roślin. Miłość kamienia, wody i roślin. Taką nazwę też przeczytałem z gabloty turystycznej, którą niestety, ale kupiłem. Tak mi się wydaje, że przed wejściem nie dawali nam żadnych, żadnych informatorów turystycznych, tylko trzeba było ich kupować za dwadzieścia hrywen. To nie jest dużo i nie jest mało, trzy złote, ale jak na Ukrainę to może być to w miarę dużo. Ale również oprócz mapki w tej gablocie też były obrazki i tak dalej. Co jeszcze fajnego, co mi się podoba w tym parku? Po pierwsze, park jest bardzo zadbany, nie ma śmieci, widać, że sprzątają, widać, że podtrzymują tutaj wszystko w dobrym stanie. Zaraz przejdziemy do części, która nadal jest uniwersytetem, a mianowicie to jest Uniwersytet Rolniczy w Humaniu i ta część kiedyś była siedzibą rodziny Potockich.
Potoccy zbudowali tam dwa pałace w miarę duże, których niedługo będziemy mieli do czynienia zobaczyć. A tutaj ludzie mogą sobie nabrać trochę wody. Srebrna woda. Powiem kilka słów na temat wejścia do parku. Sytuacja wygląda w ten sposób. Jeżeli chcemy indywidualnie wejść, to zapłacimy wtedy siedemdziesiąt hrywien, czyli na złotówki to będzie dziesięć złotych. Dla emerytów, dla osób z wojny, z Donbasu i dla kogoś tam jeszcze, wejście jest za darmo. Co ciekawe, dla studentów płacimy normalnie, ale jeżeli studiujemy na przykład w technikum albo chodzimy do szkoły, to wtedy mamy darmowe wejście. Co dotyczy zwiedzań grupowych, zwiedzanie, tak powiem, indywidualne kosztuje pięćset hrywien, a jeżeli chcemy grupowo zwiedzać, to trzeba poczekać, aż zbierze się grupa dziesięcioosobowa i później z każdej osoby po pięćdziesiąt hrywien. Ale pani na przy kasie powiedziała, że to bardzo, bardzo rzadko, kiedy grupa się zbiera i dlatego najlepiej y, wziąć sobie indywidualne zwiedzanie, ale i tak tego nie chcieliśmy <laughs> robić. Jak widzimy, za moimi plecami znajduje się Pałac Potockich. W dniu dzisiejszym e, ten budynek wykorzystuje się jako e, oranżacja, czyli palmiarnia w języku ukraińskim. Znajdują się tam różne rośliny, w tym tropikalne. Również ta palmiarnia jest częścią Uniwersytetu Rolnictwa w Humaniu. Jak widzimy, ten pałac jest trochę zaniedbany. Po prawej części, po prawej stronie widzimy budynek, który został na pewno zbudowany podczas panowania Związku Radzieckiego na tych terenach, ale, ale również można zobaczyć, że część parkowa, parkowo-ogrodowa została bardzo dobrze odremontowana, odrestaurowana, pięknie zrobiona. Tutaj widzimy za moimi plecami bardzo fajny pomnik przyrody i tutaj nam pan powiedział, że trzeba obejść trzy razy dookoła tego kamienia i oczywiście wszystkie marzenia się spełnią wtedy. Zobaczymy, czy to jest prawda. Spróbujemy.
No i napis, oryginalny napis, który został tutaj e, z czasów Potockiego, zachował się do naszych dni. Możemy zobaczyć staropolski język. Ja tak naprawdę, kiedy to aż przeczytałem, to aż y, gęsia skórka po, po całej skórze, no nie, kochana?
No.
Istnieje takie powiedzenie, jeżeli wejść razem na Wyspę Miłości w Humaniu, to już wracając, będziecie z tym człowiekiem razem do końca życia. Otóż przy tym pięknym wodospadzie chciałbym z wami się pożegnać, pożegnać się z Humaniem i powiedzieć, że naprawdę to miejsce warte, żeby tutaj przynajmniej raz przyjechać, a tym bardziej, że istnieje taka okazja wyjazdu z biurem podróży Wilejka szesnastego września po dwudziestego szóstego. Tak jak powiedziałem, proszę wejść na stronę wilejka kropka p l. A z mojej strony dziękuję i to wszystko. Proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Dima, żegnam. Cześć!